27 i 28 marca obchodzimy kolejną rocznicę porwania przywódców Polskiego Państwa Podziemnego przez rosyjskie służby NKWD. 76 lat temu pod pretekstem rozmów politycznych zaproszeni zostali przez generała Iwana Sierowa do willi przy obecnej ulicy Armii Krajowej 11, m.in. ostatni komendant AK Leopold Okulicki, pseudonim Niedźwiadek, delegat rządu na kraj Jan Stanisław Jankowski oraz przewodniczący Rady Jedności Narodowej Kazimierz Pużak.
Wszyscy przybyli zostali przetransportowani samolotami do Moskwy,
Osadzeni w więzieniu na Łubiance, poddani śledztwu.
3 miesiące później, w czerwcu 1945 roku,
Sądzeni byli w pokazowym procesie, który przeszedł do historii jako proces 16. Troje z oskarżonych zostało uniewinnionych, natomiast reszta dostała wyroki od 4 miesięcy do 10 lat więzienia. Niektórzy zwolnieni po kilku miesiącach wracali do kraju. Czasem zmuszani byli do emigracji, jak Kazimierz Bagiński, albo ponownie aresztowani i sądzeni już w Polsce Ludowej, jak Kazimierz Pużak czy Stanisław Mierzwa. Generał Leopold Okulicki i Jan Stanisław Jankowski, którzy otrzymali najwyższe wyroki, oraz Stanisław Jasiukowicz, najprawdopodobniej zostali zamordowani w więzieniach. O śmierci generała Okulickiego, która nastąpiła w 1946 roku, rodzina dowiedziała się dopiero w 1955 roku. Jan Stanisław Jankowski zmarł w 1953 roku, 2 tygodnie przed upływem terminu kary. Rodzina dowiedziała się o jego śmierci po 3 latach. W 1998 roku zmarł Adam Bień, wówczas ostatni żyjący z oskarżonych w procesie 16, honorowy obywatel miasta Pruszkowa. Wydanych zostało wiele publikacji dotyczących porwania, aresztowania i procesu. Jednak najbardziej wartościowe są wspomnienia samych uczestników wydarzeń. Jak to się stało, że przywódcy Polskiego Państwa Podziemnego zdecydowali się ujawnić władzy radzieckiej, wiedząc o grożącym im niebezpieczeństwie?
Warto przypomnieć, że po wkroczeniu wojsk Armii Czerwonej do Warszawy w styczniu 1945 roku i podczas konferencji trzech mocarstw w Jałcie podjęto decyzję w sprawie włączenia przedstawicieli partii politycznych Polskiego Państwa Podziemnego do marionetkowego komunistycznego tymczasowego rządu jedności narodowej. W wyniku tych ustaleń działacze polskiego podziemia zdecydowali się ujawnić. Liczyli na przeprowadzenie wolnych wyborów, w których wezmą udział. Stalinowi zależało jednak na wyeliminowaniu działaczy państwa podziemnego. Służył temu plan zrealizowany w Pruszkowie. Już 4 marca doszło do pierwszych rozmów przedstawicieli AK z radzieckim pułkownikiem Pimenowem. Jednak 7 marca w Milanówku aresztowany został generał Nil, Ukrywający się pod fałszywym nazwiskiem Walenty Gdanicki, dzięki temu nierozpoznany, został odesłany z siedziby NKWD we Włochach do obozu w Rembertowie. Natomiast 8 marca w Brwinowie aresztowany został pierwszy z sądzonych w procesie 16 Aleksander Zwierzyński. Na przełomie lutego i marca 1945 roku generał Okulicki, delegat rządu na kraj Jan Stanisław Jankowski oraz przywódcy poszczególnych stronnictw politycznych otrzymywali zaproszenie na spotkanie z generałem Iwanowem. Pod tym fałszywym nazwiskiem ukrywał się oficer NKWD, generał Iwan Sierow. W tym okresie polskie struktury państwa podziemnego były zinfiltrowane przez radzieckie służby bezpieczeństwa. Po śmierci generała Sierowa odnalazły się jego pamiętniki, w których opisał, że do Okulickiego udało się dotrzeć za pośrednictwem kochanki byłego adiutanta generała. Sierow początkowo miał spotkać się z komendantem AK w lesie, lecz za ten plan został zrugany przez swojego szefa Ławrentija Berię. Sierow wcześniej, bo już w 1941 roku, aresztował Okulickiego na ziemiach zajętych przez Armię Czerwoną. Potem jesienią tego roku minął się z nim w Moskwie, oczekując na spotkanie ze Stalinem. Być może przez znajomość Okulickiego nie występował w całej prowokacji pod swoim prawdziwym nazwiskiem. Jak wspomina Kazimierz Bagiński, 16 marca 1945 roku spotkał na ulicy byłego komendanta batalionów chłopskich, który oświadczył, że niejaki pułkownik Pimienow poszukuje go i zaprasza do rozmów oraz zapewnia im bezpieczeństwo. Sam Jan Stanisław Jankowski spotkał się z pułkownikiem Pimienowem następnego dnia. Bagiński 25 marca otrzymał kartkę od działacza socjalistycznego z wiadomością: nie idźcie na spotkanie. Ostrzeżeń było więcej. Do Bagińskiego przybył również przedstawiciel Stronnictwa Narodowego Jakubowski, który uciekł, wyłamując kraty i deski okalające piwnicę z więzienia NKWD we Włochach. Sam Leopold Okulicki, ukrywający się pod nazwiskiem Stolarski, przeciwny był temu, by iść na spotkanie z generałem Iwanowem osobiście. Tak wspomina naradę odbytą w warszawskiej kawiarence przy ulicy Koszykowej jeszcze 26 marca z Niedźwiadkiem Stefan Korboński. Przygnębiony oznajmił, że jednak pod naciskiem Jankowskiego zdecydował się iść na te rozmowy, choć był przekonany, że źle robi. Tego samego dnia, po spotkaniu z Okulickim, Zbigniew Specylak zanotuje jego słowa. Pójdę, chociaż wiem, co mnie czeka. I znowu areszt, a może i proces pokazowy. Oni to umieją robić. Ale oni, politycy, mają bielmo na oku i wierzą, że przez rozmowy chociaż rąbek władzy uchwycą. Naiwni. Nie wiem tylko, czy nasze aresztowanie będzie przestrogą dla innych. Jutro przekroczę granicę, z której już nie wrócę. 27 marca około godziny 8:30 Jan Stanisław Jankowski, Kazimierz Pużak i Antoni Pajdak spotkali się na przystanku EKD w Szczęśliwicach i razem pojechali do Pruszkowa.
Generał Okulicki przybył około południa. Ze spotkania został wypuszczony Antoni Pajdak, który miał spotkać się z przedstawicielami państwa podziemnego zaproszonymi na następny dzień. Im opowiedział o przyjaznej atmosferze rozmów. Świadkiem tych wydarzeń był pruszkowianin Józef Kwasiborski, pseudonim Niemira, który ukrywał się w Milanówku i Podkowie Leśnej. Według jego relacji po spotkaniu delegaci mieli wylecieć najpierw do Londynu na naradę z rządem emigracyjnym, a potem do Moskwy. Do całego przedsięwzięcia potrzebne były fotografie i dane personalne, które zostały przekazane Rosjanom. Spotkanie miało odbyć się w willi Szulcowej przy ówczesnej ulicy Pęcickiej, obecnie Armii Krajowej. Henryk Krzyczkowski opisał rozmowę z Józefem Kwasiborskim, który opowiedział mu, jaki był plan i co wydarzyło się 27 i 28 marca 1945 roku w Pruszkowie. Kwasiborski miał obserwować willę z okna na poddaszu szpitala na Wrzesinie, znajdującego się naprzeciwko willi. Po zakończeniu konsultacji, gdy nasi trzej delegaci opuszczą willę, w pewnej odległości za nimi będzie szedł Niemira, obserwując, czy nie są śledzeni. Na pruszkowskim przystanku EKD Jan Stanisław Jankowski miał pożegnać się z generałem Okulickim i Pużakiem i powędrować do pruszkowskiego kościoła, gdzie opowie Niemirze o przebiegu rozmów. Jeżeli okaże się, że rozmowy z Sowietami przebiegały pomyślnie, to następnego dnia na dalsze konsultacje przyjdzie do willi powiększona delegacja. Następnie Niemira, wracając do domu na ulicę Ogrodową na Żbikowie, miał zawiadomić pracującą przy ulicy POW siostrę Kazimierza Bagińskiego, który tymczasowo mieszkał we wsi Granica koło Komorowa. Dokładnie ustalony plan zawiódł całkowicie. Gdy rankiem przed godziną 8 Józef Kwasiborski wchodził na drewniany most nad kolejką EKD, zobaczył gapiących się na niego dwóch mężczyzn. Minął ich obojętnie, idąc w kierunku szpitala. Już za mostem spotkał powracającą z dyżuru znajomą pielęgniarkę. Zatrzymała się i ostrzegła go, aby nie szedł do szpitala, gdyż weszła tam duża grupa żołnierzy radzieckich. W pobliskiej willi na Ostoi mieszkał jego znajomy, poszedł więc do niego. Z okna pokoju na facjacie widać było część mostu i ulicę Pęcicką, aż do wysokiego muru otaczającego willę. Przez 2 dni pozostał w pokoju, obserwując most i drogę. Ogarnęło go złe przeczucie, gdy do zmroku nie widział ich wychodzących z willi. Natomiast następnego dnia ogarnęło go przerażenie, gdy obserwował kilkunastu znajomych spieszących na konsultacje, wbrew poprzednim ustaleniom. Samochody osobowe przyjeżdżały do willi i po chwili odjeżdżały. Dowiedział się również, że radzieccy żołnierze przez 2 dni wpuszczali do budynku szpitala interesantów, ale nikogo nie wypuścili. 2 dni później do Londynu wysłano depeszę z dokładnym opisem wydarzenia. Pierwszego dnia, 27 marca, Jak wspomina Kazimierz Pużak, w spotkaniu z nim, Okulickim i Jankowskim uczestniczył m.in. pułkownik Pimienow, który zaproponował posiłek. Była wódka, zakąska i normalny obiad. Zupa z pierożkami, mięso, jakieś słodycze i owoce. Następnie poinformowano zgromadzonych, że pojadą na spotkanie z generałem Iwanowem w inne miejsce. Pużak z Jankowskim wsiedli do jednego samochodu, zaś Okulicki do osobnego auta. Przewieziono ich do siedziby NKWD we Włochach, potem na warszawską Pragę. Tam generał Iwan Sierow poinformował delegatów, że rozmowy będą kontynuowane w Moskwie. Wylot zorganizowano następnego dnia. Cała trójka wylądowała w Moskwie 28 marca około godziny 17. Z lotniska przetransportowano ich do więzienia wewnętrznego NKWD Łubianka. Warto zacytować tutaj wspomnienia samego Iwana Sierowa na temat spotkania z generałem Okulickim. Sierow powiadomił o wszystkim swojego szefa Berię, który jednak zażądał, by generał NKWD przekonał się osobiście, że to Okulicki. Sierow miał przebrać się za hydraulika i wejść do pokoju, w którym czekał ostatni komendant AK. Potem wysłał potwierdzający radiogram do Moskwy. Okulickiemu wcześniej odebrano wieczne pióra. Pamiętano po jego aresztowaniu w 1941 roku, że w nich ukryte były fiolki z trucizną. Okulicki rozpoznał mnie, wstał i blednąc powiedział: Wiedziałem, że te wieczne pióra mógł mi odebrać tylko pan, a nie generał Iwanow. Teraz wszystko jasne. Obaj mieli rozmawiać pół godziny. Pilnujący w nocy Okulickiego mieli przekazać Sierowowi, że ten nie tknął jedzenia i nie spał. Powtarzał ciągle słowa, jak głupio dałem się złapać. 28 marca do Pruszkowa na spotkanie z pułkownikiem Pimienowem przybyli pozostali przedstawiciele Polskiego Państwa Podziemnego. Było ich 12. Kazimierz Bagiński, Adam Bień, Józef Chaciński, Eugeniusz Czarnowski, Stanisław Jasiukowicz, Kazimierz Kobylański, Stanisław Mierzwa, Stanisław Michałowski, Antoni Pajdak, Zbigniew Stypułkowski, Franciszek Urbański oraz tłumacz Józef Stemler. Także oni zostali przewiezieni do Włoch, gdzie spędzili noc. Oto wspomnienie Kazimierza Bagińskiego. Oczekując na samolot do sztabu generała Żukowa, mieliśmy tam przenocować. Rano zjawił się jakiś generał. Był to prawdopodobnie osławiony generał Sierow. Miał on do nas krótką, ale uprzejmą przemowę i zawiadomił, iż czekamy na samolot. Wówczas oświadczyłem o konieczności zawiadomienia naszych rodzin, które spodziewały się, że wczoraj wrócimy. Odpowiedział, że oni znajdą sposób na zawiadomienie rodzin. Przewieziono nas na lotnisko w Warszawie. Pierwszy wszedłem do samolotu i ujrzałem Zwierzyńskiego, który, jak wspomnieliśmy, został aresztowany już 8 marca. Po godzinie lecący przekonali się, że nie podróżują do Londynu, tylko właśnie przekroczyli Bug i zmierzają do Moskwy. Lądowanie nie przebiegało sprawnie. Stanisław Michałowski tak wspominał tamten lot. Po pewnym czasie spostrzegliśmy, że nasi piloci są zdenerwowani. Wyszedł jeden z nich, zmieniony na twarzy, spocony. W końcu farbę puścił kapral. Minęliśmy Moskwę. Lotnisko tam nie przyjmuje z powodu poważnego zamglenia. Przyszło nam do głowy, że może w ten sposób chcą się nas pozbyć. W pewnej chwili samolot zaczął gwałtownie opadać. Jak się później okazało, benzyna się wyczerpała. W końcu samolot mocniej szarpnął i zatrzymał się. Okazało się, że delegaci wylądowali 300 km od Moskwy, do której przetransportowano wszystkich pociągiem. Zostali umieszczeni w osobnych celach w więzieniu NKWD na Łubiance. Kazimierz Bagiński wiele lat później napisał: do samego wjazdu samochodami w podwórze Łubianki nie było jasne, dokąd zmierzamy. O przygotowaniach do śledztwa, międzynarodowych reperkusjach aresztowania przywódców Polskiego Państwa Podziemnego i procesie 16 opowiemy w następnych częściach. Zapraszamy.